Tu i tam, trochę tu i trochę tam. No i przecież mówiłem, że tutaj też mieszkam trochę, nie?
Szanowni Państwo, jesteśmy w pięknej miejscowości Wołowiec, w pięknym sołectwie, gdzie niedawno odbyły się udane dożynki gminne. I niby nic się nie dzieje, bo tylko robimy termomodernizację budynku jednorodzinnego naszego komunalnego, gdzie mieszkają nasi mieszkańcy, ale chcę Państwu powiedzieć, że po raz pierwszy to robimy. Nigdy jeszcze tego nie robiliśmy. Zawsze jako gmina zajmowaliśmy się remontem budynków wielorodzinnych, które mamy na ulicy Reja, na ulicy Zamkowej i bardziej szliśmy w modernizację obiektów wielorodzinnych tak, aby jednymi pieniędzmi pomóc nie jednej, a większej ilości rodzin. Tutaj mieszkańcy poprosili, że jest wyjątkowa sytuacja i żeby zejść na razie z budynków wielorodzinnych i przyjść właśnie na domek jednorodzinny i zrobić termomodernizację, ponieważ sami zadbali o ten lokal wewnątrz. Tak jak się umówiliśmy, tak zrobiliśmy. Budynek jest jeszcze w trakcie, jak Państwo widzicie, remontu. Końcówka, stoją rusztowania, ale myślę, że za chwilę będziemy kończyć. Jesteśmy również po wstępnych uzgodnieniach z najemcami. Najemcy również zaangażują się w to, aby ten budynek lepiej wyglądał po prostu za kilka tygodni. Ze swojej strony zrobią pewną robotę, my zrobimy drugą i wspólnie ten budynek będzie jeszcze lepiej się prezentował. Dobra, wiemy co robimy.
Jestem bardzo zadowolony z tej pracy pana burmistrza. I pan burmistrz jest słowny, jeżeli chodzi o takie rzeczy.
Mogą być stare, mogą być nowe. To wszystko robimy dla poprawy życia naszych mieszkańców. Wszystkiego dobrego.